Uwaga! Kolejne trzęsienie! Tam jest grota!
O! Zanieśmy wszystkie części kryształu tam, gdzie ich miejsce i ocalmy lśniącą zatokę. Gilda mówiła, że zwój powie nam, jak złożyć kryształ i przywrócić spokój zatoce. <clears throat> Kryształ jest kruchy. Każdy go ceni. Idź tam, gdzie woda w księżyca blasku się mieni. O, dalej nie mogę odczytać.
O. Hmm. A, wiesz już coś, Polly? Polly, nasz zwój!
Nadal próbuję go. A, a.
Możemy je zakryć tymi głazami. Jest za ciężki.
Przemiana w jednorożca! Przemiana w człowieka!
Gdy złączysz wszystkie części, wnet je zanurz, by kryształ trwał na wieki.
Musimy połączyć wszystkie części i włożyć je do wody. Hmm. Gotowe?
Hmm. O, wiecie, trochę mi smutno, że to już koniec.
Tak.
Spróbujmy jeszcze raz.
A, ale to nie działa!
A, a, och, myśl, Polly, myśl! Musiałyśmy coś przeoczyć.
Spróbujmy użyć naszych mocy. Może jakieś zwierzę zna ten rytuał. Pogadam z nimi.
Gdy złączysz wszystkie części...
Może wykorzystam swoje moce.
A, wszystkie części.
Wszystkie? Wszystkie części?
O, Lila, musisz oddać także swoją część kryształu.
O, nie! Tyle razy wybawił nas z kłopotu. Dzięki niemu będę mogła zrobić o wiele więcej.
Bez tych mocy też możesz dużo zdziałać. Tak jak dawniej.
Ech, e, grota się wali! Musimy zacząć działać!
Przemiana w ptaka!
Lila, stój!
Polly i Shani na pewno znajdą inny sposób na ocalenie zatoki. A, a, a. A! Przemiana w wydrę!
Za nasze zamki!
O, spokojnie, mała. Kim właściwie będę, jeśli oddam swój fragment kryształu?
Co znowu?
Potrzebny nam kryształ Lili.
Zaraz. Grota nie wie przecież, co wypełnia brakujące miejsce, prawda?
Może uda nam się ją zmylić.
Albo nie.
Przemiana w człowieka! A, uważaj! A! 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 Rozumiesz mnie, prawda? Nawet kiedy jestem człowiekiem i nie używam swojego kryształu? Wiesz, jak mnie podnieść na duchu, co? Może nie będzie tak źle?
Raz, dwa, trzy, pchaj!
Lila, uważaj!
Spokojnie!
Ty kumplujesz się z meduzą?
O tak! To przyjaciółka! Dzięki niej zrozumiałam, że dam sobie radę bez kryształu. Czas uratować lśniącą zatokę. Lepiej się pośpieszmy.
Hej, Lila, jesteś gotowa?
A?
Widzicie to?
Mam go! Co powiecie na ostatnią przygodę w zatoce?
Podobno wydry i kraby wciąż toczą wojnę na plaży.
Przemiana w wydrę!